Ja mówię, że jest ratunek. Z tego dramatu wyciągnęłam wiele dobrych wniosków. Odbudowana została moja godność człowieka, godność kobiety. Nie wyobrażam sobie zostawiać tego poczucia nowego życia tylko dla siebie. Cieszę się, że mogę opowiedzieć moją historię. Mój tata był despotyczny, zasadniczy, wygłaszał swoje decyzje i nie patrzył na moje uczucia. I ta rana odrzucenia, odrzucenia przez tatę spowodowała, że szukałam pocieszenia w ramionach różnych mężczyzn. I w ten sposób poczęło się moje dziecko. W moich uszach krzyczały słowa taty, że wyrzuci mnie z domu, jak tylko zmarnuję swoją szansę. Wokół mnie byli ludzie, którzy świetnie się bawili. Ja tak samo chciałam żyć na luzie. Przy przedszkolu był gabinet lekarza ginekologa, który stwierdził ciążę. I to dzisiaj wspomnienie tych dzieci biegających wywołuje we mnie taki smutek, że rodziło się we mnie dziecko. Ale na tamten moment ja w ogóle nie łączyłam tych faktów. Zwyczajnie rozwiązywałam problem. Lekarz nawet do ręki nie wziął tych pieniędzy, tylko wysunął szufladę i kazał wrzucić tam te pieniądze po kryjomu. Przystąpił do zabiegu. No i pozbył się problemu. W żaden sposób nie uświadamiał mi, co ja robię, nie mówił o konsekwencjach. Potem trzeba było te wszystkie emocje bardzo trudne schować tak głęboko, żeby nikt nie widział. Krótko po aborcji doświadczyłam gwałtu. Ten gwałt był dla mnie dowodem namacalnym, że moje ciało nic nie jest warte, że ja nic nie jestem warta, że nikt już nie stanie po mojej stronie. Gwałtu doznałam kilka razy, to nie było jednorazowe doświadczenie. Zdarzyła się taka sytuacja, że zostałam poproszona, aby jedną dziewczynę, też młodą, zawieźć do kliniki, żeby dokonała aborcji. I to był pierwszy moment dla mnie, kiedy ja powiedziałam nie, dlatego że nawet jeśli ja kiedyś podjęłam taką decyzję, to ja nie zgadzam się z tym. Ta dziewczyna podziękowała mi po latach za to, że urodziło się jej dziecko. Mój przyszły mąż, wtedy chłopak, to był pierwszy człowiek, który zaakceptował mnie w całości, razem z moimi cierpieniami, ranami. Co więcej, nigdy nie poczęliśmy dziecka. Był to też nasz wspólny trud.
Kiedy miałam już czterdzieści lat, wydawało się, że jestem osobą sukcesu. Osiągnęłam te wszystkie sprawy, które wykrzykiwał mój tata jako do zdobycia w życiu. Wtedy przyszedł najgorszy moment. Z dwudziestoletnim opóźnieniem przyszedł syndrom poaborcyjny. Ale w taki zmasowany sposób, że ja poległam. I naprawdę myślałam, że wszystko jest stracone i pragnęłam śmierci. Kobieta jest ofiarą aborcji. Aborcja skrzywdziła mnie samą. Ja podjęłam taką decyzję, można powiedzieć, wolności. Ale ta wolność to były straszliwe konsekwencje dla mnie na całe życie. Aborcja jest cierpieniem, jest krzywdą, odbieraniem godności, jest raną, która we wszystkich najtrudniejszych momentach na nowo się otwiera. Jest to zranienie dotyczące nie tylko naszych emocji, ale ma olbrzymi wpływ na relacje między małżonkami, na relacje z żyjącymi dziećmi, na relacje w rodzinie. Kiedy w Polsce zaczęły się tak zwane czarne marsze. Patrzyłam na nie przerażona, że ktokolwiek jest w stanie uwierzyć w te hasła, które tam były propagowane. Totalnie kłamliwe, bo wiedziałam, że prawda jest zupełnie inna. Nie ma czegoś takiego, że aborcja jest obojętna. Jest tyle krzywdy. Jest uzdrowienie, jest nadzieja dla każdego. To wszystko zależy od otwartości serca. W zdrowieniu kobiety potrzebne jest wsparcie mężczyzny. Bycie w dobrej relacji z moim mężem. To było lekarstwo. Kiedy mówimy o śmierci kogoś bliskiego, to trzeba opłakać. Jeżeli każde nasze utracone dziecko otrzymało imię, nie jest już bezosobowym tworem, tylko jest członkiem naszej rodziny. Jest w naszym sercu i w naszej pamięci traktowane z godnością. Zapomnienie o aborcji nie jest uzdrowieniem. Można pamiętać o aborcji, ale pamiętać w inny sposób, który otwiera nowe perspektywy. Nowe życie jest możliwe. Nowe życie z nowymi wartościami, z wolnością rozumianą we właściwy sposób. Istnienie mojego dziecka jest ważne. Jestem wdzięczna mojemu dziecku za to, że pojawiło się w moim życiu. Czekam na spotkanie w niebie.